Minusem jest to, panowie, że nie mamy na latarki, nie? Znaczy mamy, mogę kupić nam flashlight, ale no.
Gdzie jest łóżko? <laughs>
Usunął. Nie ma spania w pracy.
Pod czym był ekwipunek? Nie
Ekwipunek?
Jaki ekwipunek?
Jaki ekwipunek?
No, żeby łóżko wyspałnić z powrotem.
A póki nam łóżko, będziemy mieli więcej miejsca na złom.
Nie ma kurwa.
Nie ma spania w pracy, kurde.
Na podłodze będę spał?
Lecimy na razie na kompany, bo kupiłem latarki.
O no.
Na tych nowych księżycach, które wróciły, widzowie, nie, aktualnie rakiety nie lądują, więc.
Nie lądują na tych planetach w Space
Co?
Max,
Moons?
Czyżby to?
Max.
Co myślę?
Aha.
Co?
Który mod to robi?
Aha.
Moons. Ale że co?
Wpisz kompany. Kompany.
Kompany.
Są pany. <laughs> Jak pokazujesz to jego? A ty się przebierz, gnoju. Nie znam cię. Ja z pomarańczowymi nie współpracuję.
Dziabra, ubieram.
Działa.
Ale kamery mi nie...
Dobra.
Ale nie widzę kamery tutaj.
Znowu.
Ja też nie. Może jak polecimy?
Może jak polecimy, to
Może.
Może jak się dzień zacznie.
zadziała.
Dobra, lądujmy na kompany.
Why?
A może emotki działają, chłopaki?
Nie.
Już? Te more emotes, nie?
Nie.
Jest.
Gdzie te tabliczki nasze i tak dalej?
No, tylko to.
Lądujemy na kompany ze względu na to, bo kupiłem nam flashlighty, nie?
A.
Ląduj, Max, bo ty możesz.
Lądujemy. Tak, ty.
Ląduj. Ty.
Ej, nie ma tego teleporta.
A ja!
No bo nas wylali, Gamoniu.
No bo nas wylali.
No
A ja chcę już
Nie działają!
nie, jednak nie
teleport.
Nie działają te kamery!
działają, ale mi działały na single. What the fuck?
To ja nie wiem.
Na singlu działają tylko.
Ale gówno. Will yoink.
Fuj, zielone!
No, bieraj tą latarkę, kurwa. Chamia.
Fuj, zielone!
Nie mogę cię popchnąć, kurwa.
Żebym ja cię zaraz nie popchnął.
No bierzesz tą latarkę, czy nie bierzesz?
Nie mam ochoty.
Kurde.
Gdzie jest? Ej, nie ma.
A, Max ci zabrał i zamknął drzwi, cham.
Otwierać kamień.
Ty gnoju, otwieraj te drzwi.
Ej, on się zamknął tam.
Tak, otwieraj te drzwi.
On robi niegrzeczne rzeczy. Ogląda anime.
Kurde.
Co jest grane?
Oddawaj latarkę. A, jest tu.
Nie mam. To jest moja.
Kurde.
Boże, jaka
To jest
Dobra,
plastikowa.
moja!
panowie, lećmy stąd. Start ship.
To jest twoja?
To jest moja!
A ja nie mam, a on mówi, że ty zakusiłeś, a ja tam przy rakiecie nie miałem.
Nie!
Ile zamówiłeś latarek?
3.
To what the fuck, tam nic nie było.
Max, trolujesz. Dobra, panowie, na jakie księżyce chcemy lecieć, kurwa?
A jak zrobię tak?
Najtrudniejsze oczywiście.
Bo mamy ich
Trzymam?
O, działa.
kilka.
Tak. Dawaj oczywiście najtrudniejszy.
A teraz?
A teraz? Trzymasz.
Najtrudniejsze, okej.
<laughs> Jak go zaczęło zacinać? Na y, u, nie, y.
Lecimy.
Co to znaczy najtrudniejszy? Gloom.
Yes!
Gloom, mrok.
Lecimy na gloom!
No tak, tak.
To jest to, Max!
Gloom. Ewoluuje Vilepluma.
I this?
Czy ciebie nie powaliło z takimi latarkami na tą babę?
Co? A to ta... Nie, czekaj, która to jest?
No, to brakenki wychodzą w krzakach.
Las Brakenów.
O, for fuck you!
<laughs> Las Brackenów. Czasu w ogóle nie widziałem.
Chłopie, nie...
Zaraz będzie.
Ej no. Nie w taki sposób.
Jak zaraz będzie? Ja nie widzę czasu.
Chyba że nie ma tu czasu. Może tu się nie liczy czas jakoś. Co to było?
Nie wiem, słyszę. Dobrze idziemy w ogóle?
I don't know.
Tak, bo tu jaskinia będzie.
No to powinien być czas już.
No właśnie, powinien być czas, Max.
Chucken. Chucken, nie w taki sposób mi chodziło o
A co ty do mnie mówisz?
No, ten twój longer day.
najtrudniejszej mapie.
Co mój longer day?
A może Longer Day coś stwierdzilił?
No twój longer... Właśnie, coś longer day może psuć.
Nieprawda.
Jak nieprawda.
Yo. Ja bym się trzymał razem chyba.
Uuu. Też. Tutaj akurat tak, bo jak są brakeny.
Jeszcze mamy tak słabe latarki, może niech jedna osoba świeci.
No.
Później druga, później trzecia.
Na, na, na.
No.
No, jest ciemniej w ogóle tu. Co tu jest?
Co to za dźwięk? O, fuck, jest ciemno.
O, stick!
Ciemno, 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 ciemno.
Bo to mgła jest taka.
Ta...
Mam kijek.
Gówno widzę, Max!
Mam kija.
Ja też.
Okej, dobra, jest git, jest git, jest git.
W dupie.
Dobra.
I chodźmy, Chucken, tu.
Cześć.
O, ramka.
Cześć. Picture frame.
Jej.
Lily, Queen of the Keyboards, Destroyer of Workflows.
O, fajnie, fajnie, sympatycznie bardzo.
Walk
Workflows, sorry.
Na dole nie ma nic, nie idźcie.
floors?
Aha, dobra, no to prosto.
Persto.
Persto.
Ale tu jest ciemno i przerażająco.
A tu trzeba przeskoczyć.
Ale to jest przecież to przejście nasze.
Albo iść tu.
Tu.
No to tu i w lewo i cały czas prosto, no.
Gdzie? O!
O!
A to kij.
Drzwi są. A tu trzeba skoczyć, to nie?
Ale Jezu, jaka mgła jeszcze do tego.
Nie lubię skoków.
Uuu.
Idę. Rocky, idziesz sam, nara.
Creepy. Jest magazyn.
O, Rocky poszedł sam.
Lodownia.
Rocky sam poszedł, nie?
<laughs> Cykasz się?
Nie.
Uuu! I have a weapon.
Rocky chyba zginął.
Rocky?
<laughs> Słyszałem jego krzyk i przerwało go.
Co się tam stało?
<laughs> Albo spadł, albo...
Albo bracken. Nie.
Uuu!
Bracken. O, ile złomu.
Dobra, bracken, chodź, gnoju.
A ty możesz tym bić?
Nie.
No właśnie. To nie był bracken, bo bracken zabiera, potem zabija.
Ale mogę go... No fakt. To wydaje mi się, że spadł.
O, będzie ciemno, będzie ciemno, trzymajmy się razem.
Co jest? Oh god. Oh, for fuck's sake.
O, fuck's sake. Co tam, Max, u ciebie? <laughs> Nie lubię tego księżyca. O, jest git.
O, jest. Widzę coś. Sawblade! Idealnie do mojej piły!
No to fajnie. To jest jeszcze szafka chyba, jeżeli się nie mylę. Nie.
Nie ma. Ale tutaj coś jest. O, fire exit.
O, nie, nie idziemy Fire Exitem, bo będziemy kuźwa w środku lasu gdzieś.
Pierdzielnij.
A, to te domki są, tak, tak.
Tak, te domki pieprzone.
A, to wróciliśmy się, okej. To co, zaniesiemy rzeczy?
Tak, zaniesiemy na spokojnie. Ja jestem ciekaw, czemu nie widzimy czasu. I czy w ogóle czas mija.
Tutaj się nie widzi czasu, czekaj, tutaj jeszcze może tam pójdziemy?
No dobra, możemy, możemy.
No w placówce się nie widzi czasu, co nie?
Ale na zewnątrz nie widzieliśmy.
Mi się wydaje, że Rocky po prostu spadł w przepaść, nie przeskoczył.
Tylko pytanie, gdzie spadł?
O, i widzę, widzę, widzę coś.
O, wezmę to.
Bell?
Czapeczka. Mam, mam.
Czapeczka. I jeszcze tam jest Blade, ale dobra, chrzanić Blade'a.
Ale już mam full. Okej, to jest backroom.
No ja też, dobra, let's go. Let's go, let's go.
Dobra, idziemy stąd. Okej. Nie mamy czasu, Max, niepokoi mnie to.
No właśnie, ej. To albo wina, ale wiesz co, jak testowałem tego Longer Day sam, to miałem czas. To może być Moon.
No, ale to był mod aktualizowany, kurczę, w grudniu gdzieś, więc.
To może być wina Moonsów nowych.
Słyszałem kroki dodatkowe.
Patrz za siebie.
Jakby cię porwał, ja mam stop sign, mogę go walnąć.
<laughs>
Jesus, nienawidzę, kuźwa.
Szykuj sprinta.
Mam załadowane. Ja pierdzielę. Oglądaj się cały czas.
Stressful.
Fuck.
Widzę go, widzę.
Nie! Zostaw mnie! Kurwa! Dobra, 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 zostawił, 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 zostawił.
Widzę go. Nie!
Nie chcę, nie, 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 nie! O, wpierdzielony śmieć tam jest!
Idź sobie! Ej, no co, będzie czekał teraz na nas?
Idzie tu, idzie tu!
Aaaa!
To! To! O! Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Gdzie jest statek, gdzie jest, kurwa, mać statek? Ale mam spiętą dupę. I don't like that. O!
O, no ej!
O, sorry, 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 żyjesz?
Co? No żyję, kurwa! Zamykaj to!
<laughs> Zajebisty ten księżyc.
Rocky, jak mnie prawie złapał mnie!
O, mnie też, ja go kuźwa zautranowałem ostatecznie, nie?
<laughs> Ty, ale nie wiemy, jaki jest czas!
O. No kurna, masz tutaj swój longer day. Ja już tam nie wiem, czy chcę wracać.
Ja broń Boże, dar, do widzenia, kurwa!
<laughs>
Rocky Gamoniu, jak naucz się skakać, kuźwa.
O, rośliny.
Yeah. Zapytamy się Rockiego, czy on widział czas.
O, właśnie.
Jak był spectatem.
Naładuję sobie latarkę w ogóle.
Tej nie warto ładować.
<laughs> Jestem most paranoid, chłopie.
<laughs>
Jesus.
Cicho.
Nie, nie było widać czasu. Tak, Max, trafiłeś, że do tamtej dziury spadłem. Było ślisko. Ale jako jedyny miałem jaja, żeby tam skoczyć i wziąć itemy, a wy nie.
No i twoje jaja się tak opłaciły, że zginąłeś.
Tyle mam do powiedzenia. Słuchaj, moje jaja miały taką grawitację, że poleciałem w dół. <laughs>
No właśnie.
<laughs> Ja pierdolę.
Cojones jakąś.
Dobra, na co chcemy lecieć? Mamy tutaj takie księżyce jak
No.
Offense, March, Rent, Asteroida 13, Gloom znowu,
Wybieraj.
A może to z
Polarus.
Wybieraj.
coilheadami, kojarzysz? Planetę z coilheadami?
Albo to, czego nie było, Acida jakiegoś, tak?
Asidir jest Eclipsed.
To nie mieliśmy. O, to nie, to ja bym go nie chciał.
A weź to z coilheadami.
Rocky, właśnie to zrobiłem.
No mówiłem ci już.
Dead, o, to jest to!
<laughs> To jest to!
Bardzo dobrze, pięknie. Dawaj, nie ma. Lecimy.
Nie wiem, czy brać.
<laughs>
Wezmę stop sign w razie W.
Ej, czy mi się wydaje, że jest ciemno?
Jest ciemno.
Jest w cholerę.
Trzeba znaleźć włącznik światła.
Fucking nie mam latarki. A no, wtedy się wszystko pozapala.
Czy se chodzą te gnojki?
Oczywiście jeszcze mogą być przecież te old birdy całe.
Tak.
A!
Chyba na każdej planecie, nie wiem.
Idziemy za światłami.
Da.
No. Jakoś tu w prawo. O, tak.
I tutaj jest światło.
Zapalam.
Jest button.
Baton.
O! Synchronizuje się teraz, widać.
Stała się światłość.
Okej.
A co, nie synchronizowało się?
Nie, wtedy się nie synchronizowało.
Nie no. O to dobra, mamy tu do placówki.
Każdy dla siebie Każdy.
Ta wielka kula to jest ten.
Nie.
Ale później prosta droga jest na statek, bo pamiętasz, Chucken, jak wyszliśmy ładnie?
Ta. Dobra, wchodzi.
To jest Firexi. O, widzę gnojka tam.
Ale.
O.
I nie podoba mi się ten dźwięk.
Ja bym szedł Firexy tym.
Też.
O, for
Dobra.
O, fuck sake.
fuck's sake! Rocky jaja. Ej, ej, on tu już stoi!
Co, Coilhead już? Oh no.
Tak!
O, zarąbiście.
Na mroz.
Mam coś, mam coś, mam coś.
Niebieska teczka.
Patrzę na niego.
Mam full, mam full.
Patrzę na niego, cały czas na niego patrzę tu. Dobra, wracajcie, wracajcie, patrzę na gnoja.
Full już masz?
Te.
Dawaj.
A ja nie mam co wracać, jeszcze rzeczy zbieram.
Ale sympatyczny kolega.
Zostawiamy go. Zostawiamy go.
Ty chcesz go zostawić?
Nie zostawiajcie mnie! Kolegowie. Nie, nie było widać czasu, tak Max trafiłeś, że do tamtej dziury spadłem. Było ślisko.
What the fuck? Oh no, fuck off! O, dobra. O, motherfucker, guys.
Hi.
Hi.
Yo.
Hej! Hej! Idzie tu kolega! Idzie tu kolega!
No wiem, on mnie gonił.
Patrzcie na niego, patrzcie na niego.
On mnie wtedy gonił, a ja chyba widziałem Maxa, on zupełnie gdzie indziej pobiegł.
Max, a Max gdzie jest?
Przecież ja mówiłem, tłumaczyłem, że jest bardzo prosta droga. Widać statek na początku.
W ogóle kurwa ten Coilhead powiedział o tych całych jajach. To mnie tak kurde rozwaliło.
<laughs> Dobrze, jeszcze ja to słyszałem.
What the fuck?
Synchro tego jest super. Idziemy dalej na przygodę?
No, ładuję sobie latarkę.
Szliśmy razem.
Cześć!
A, to fajnie.
Ty poszedłeś drogą złą drogą.
Cześć! Patrz! Coil!
O, fajnie, sprężynka.
Ja też miałem. Ty wiesz, co powiedział? To, co ja powiedziałem, jak się odrodziłem
No.
<laughs>
wtedy na statku. Z Chuckenem. No, o, cojones i tak dalej.
Ja próbowałem siedzieć cicho, żeby udać, że mnie nie ma, a ten kurde nagle się odezwał i
Aha, brawo.
<laughs> Powiem tak.
wybuchłem śmiechem.
Można iść do main entrance'a, ale nie wiem, czy tam coś jeszcze znajdziemy.
<clears throat> Można podejść, można zaryzykować.
Dobra. Let's go.
No warto by. Ja nic ze sobą nie mam. Trzy itemy
Tylko
Wow.
przyniosłem.
patrzcie się za siebie, oglądajcie się, bo już coilheady tutaj łażą na zewnątrz.
Aha.
O, cholera.
Dobra.
Cześć.
To jest matko, bo w prawo byłem, więc nie wiem właśnie.
Co to był za dźwięk? What the fuck?
Uwaga, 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 uwaga.
Co to za partikle tu są?
Uwaga.
Oh my fucking god.
Jest.
Oglądajcie się, kurwa. Ja cały czas pilnuję, patrz ten, chodzę przy ścianie, nie?
No właśnie. Tak.
Tak.
Ugh.
Tutaj mogą nas zajść z każdej strony, więc uwaga.
Ta, jest tu tak ciemno.
Jak zaczną gadać.
Dlatego mało my gadajmy.
A.
Znaczy jeden niech zapala latarkę, bo ja nie mam, więc bazujemy na dwóch latarkach tylko.
Ja mam. Tu jest skok.
Magazyn. Magazyn widziałem.
Dobra.
To chyba magazyn. Nie, to nie magazyn.
Ale tu jest labirynt.
Ta.
Był! Coś widziałem tam chyba.
Tam?
Ale nie słychać kroków.
No. Coś mam wrażenie, albo to był dziwny cień.
Coś tu jest. To jest dym.
O Jezu, nie.
Fire exit.
Fire exit. A to my tu byliśmy. To jest nasz fire exit.
Nie, to nie jest nasz fire exit.
Ej, tu na dole pałka. I coś jeszcze chyba.
Dobra, bierz, bierz, bierz,
I dziwny.
Bier, bier, bier.
bierz, bierz.
Uuu.
Uuu, dużo tego jest! Jest tu?
O, no, no, no.
Jest tu, jest tu, dobra, widzę go, widzę go. Chodź, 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 Max.
No tak, tak.
Chodź, chodź, chodź.
Gloom.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Zamkniemy drzwi, mamy czas, mamy
Dobra.
Tak, tak.
czas, mamy czas.
Gloom.
What?
Gdzie mam iść, gdzie mam iść, gdzie mam iść? Tu, dobra, chodźcie.
Tu, tu.
Fire, fire, fire.
Chodźmy.
Poczekajcie na mnie. To jest ten dobry fire?
Spokojnie, on ma zamknięte drzwi, można wyjść.
A co z Rokim?
Dobra.
O.
Tu jest, dobra, oglądajcie się.
Żyję.
Gdzie był ten statek? Tam.
No powiedział mną, tak, tak, gloom.
Nie, gdzie był statek?
Tu jest ta kula.
Tam chyba gdzieś się dymi.
To...
Nie.
Za tą kulką chyba będzie.
Ej, what the fuck?
Czekaj, tu się dymi. No nie, statek jest...
I coś mam wrażenie, że tędy.
Where is statek?
Kurde, ten ambient mi się cholernie nie podoba.
Dobra, tak, tędy, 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 tędy.
Tędy, no. Tak, bo tam jest main. Tak, mamy to.
Yep.
Chodzi Hellhead przy pierwszym Fire Exicie, co byliśmy.
I see, I see.
Zarąbiście. Teraz one nie działają tak jak wtedy, że jak ciebie zabiły, no to nagle głupiały, nie?
Ta.
Tak, no tę głupawkę ich to była najgorsza rzecz. Ej, 6 itemów przyniosłem, kurwa.
Kurde, zarąbiście.
Nie, not bad, not
Tylko
Not bad, not
bad.
nie łóżko, nie łóżko.
bad.
Tylko średnio warte. No ale to i tak kłota mamy, jakie mamy.
Aj, tam kwota będzie.
Dobra, będzie, raczej będzie kwota, bo mamy 150, 130 do wyrobienia, więc na luzie.
Dobra. No.
Chłopie.
Kurde, no nie mam latarek.
Czekaj, czy ja mogę przeczytać te notatki?
Mamy już. A co one dają?
Czy, pod czym?
338 mamy.
Co jest? Co to było?
Co to było?
Światła chyba.
Światła.
Ba, <laughs> zamknęło cię za drzwiami.
Ej!
No.
The
Światła
Jak najbardziej
two
mrygnęły.
dochodowy.
subjects were put in a room, one of which
No ja profitable, no co?
Leniwy i tchórzliwy.
converted. The living subject was immediately attacked and converted.
Immediately.
Both were executed.
Immediately.
Do jakiejś kuźwa placówki tej SCP.
Tak.
Wybierz fajną mapę, ale nie ciemną, bo ja nie mam latarki.
A Sidir!
O, a kwaśne.
W końcu!
O!
O no, to jest ten.
Na prawo domki, na prawo domki widzę.
Jumanji.
O ja pierdzielę.
Ojejuj!
Nie, zaraz, co to była za planeta?
Ojojoj!
Obstawiam brakeny w lesie.
Nie byliśmy na niej jeszcze.
Nie byliśmy ani.
Ej, czy tam jest Fire Exit na czerwono?
Ja idę tutaj na niebiesko.
Nie wiem, idziemy z Maxem, idziemy z Maxem, idziemy z... Trzymajmy się razem, chodź, Rocky. Rocky!
Co to za mapa?
Chodź.
No tak, bo ja nie mam latarki, ja nie będę aż tak kozaczył. Ale o Jezu, ale to ładnie wygląda. Jak jakaś plansza z Raymana.
O Jezu. Kurde, nie <laughs> podoba mi się to. Co to jest?
I ten parkour.
Mansion!
Jakiś mansion!
Ej, co?
Luigi's Mansion, jak to będzie Mansion?
A to myślałem, że coś tam było. To co?
Oh god damn.
But leży?
What the hell?
To będziesz miał, Chucken, swój upragniony nóż.
I don't know. Oh fuck, shit, fuck.
Jej!
Co?
Mieliśmy rację.
Nie podoba mi się ten ambient w środku.
Co?
Ale trzymamy się razem.
Jest, mam coś.
Mansiona nie lubisz? Where are you? Where are you?
Tu, na dole.
Na dole jesteście.
Na dole.
Mhm. Kto fiolkę wziął? A, nic tu nie ma.
Nie.
Where are you?
Na dole!
No na dole!
O! Hi.
Już nic.
Aha. <laughs> O, jaki fajny ten.
No, muszę go tutaj zanieść.
Świecznik.
A, nic na dole więcej.
Co? Co? Co to był za...
Co? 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 Co?
Słyszałeś?
Co? Tak!
Ja tam nie idę, nie, nie.
Co to był za ambient?
I don't fucking know and I don't want to know. O, Demon Candle!
Ej! O!
O Jezu, możesz odpędzać demony.
Oj.
Będę opętany.
Jak to się ładnie świeci.
Będę kuźwa opętany.
I don't know. O, butelka.
Ej, kolejny room! Mam dwa roomy. O, kulka.
Ej, tu coś jeszcze jest.
Dużo rzeczy.
Ej, fajne demoniczne itemy. To chyba z Westplace'a.
Czyli Asilir faktycznie jest demoniczny, bo czytałem coś o tym.
Serio?
A dobra, to jest połączone.
O, jest, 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 jest Raven's Call, bierz, idziemy.
O! Raven School.
Idziemy.
Ja jeszcze mam jedno miejsce.
O.
Aha, ty masz jeszcze jedno, dobra.
No.
Jest coś. Lost Note. I Fire Exit.
A!
Ta. Możemy zobaczyć Fire Exita.
Bierz nota.
No dobra, za 19 zawsze to jest coś.
I Candle Holder.
Nie mamy
Dwa
O, to wezmę zamiast tamtego.
mimika. Bierz, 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 bierz.
Ej, czemu tu jest więcej niż dwa Fire Exity?
Ty latarką bijesz.
Nie mamy mimika. No to teraz, Sherlocku, gdzie my
O, gdzie jest?
Okej.
jesteśmy?
I don't know.
<laughs>
Ej, widzę czas!
Ej, a... O, czas nagle,
Jest czas.
Jest czas!
10.
10:00.
Dobra, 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 tędy musimy iść.
Dobra, mamy dużo czasu jeszcze.
A statek na wprost.
Yep. Jest na wprost, tylko uwaga, uwaga, uwaga.
Na wprost, na wprost.
I fajna mapa, podoba mi się.
No.
Taka mroczna.
Jakby to się tak zawaliło nagle. Ej, dobra. Dwie butelki, oko i świecznik.
Hop.
Nice.
No ja jeszcze mam rzeczy tutaj, więc.
Dobra. Dobra.
Dobra, wziąć wezmę.
I kolejny Fire Exit.
To jest chyba tamten.
A może to być tamten.
Oh, I don't like that.
Kluczek.
Ale ja nie sprawdzam.
Nie podobają mi się te dźwięki kompletnie tutaj.
<laughs>
To co, na dół schodzimy?
Te.
Musimy, bo to nie ma innej drogi.
Głębiej.
Dziwne, że jeszcze nie spotkaliśmy nic strasznego.
Ale ciemno, ale się strycham.
Te.
O, jaśniej. Lubię to.
O! Gimme. Gimme. Kurde, go wziąć.
O.
Czekaj, a. Co jest? Może to ta świeca
Jak?
Ale ja już jej nie mam.
demoniczna.
Już jej nie ma, jest na statku.
Aha.
Tu jeszcze było przejście chyba.
Tu, na wprost.
Tu w tym kierunku.
Gdzie? Nie, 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 chodź.
Tu, a tu, okej.
O! Ile itemów? Ojoj. Mam wszystko.
Widzę.
Ja jeszcze mam dwa miejsca.
Mam fulla.
Ja też.
A czy klucz mam, tak? To potencjalnie mam więcej.
Ja mam dwa miejsca, bo nie. Klucze. O! O!
O!
O! Czekaj. A, dobra.
Fire exit!
Kolejny.
Ile ich tu?
I don't know. Jakąś książkę, co to jest?
Książka.
No on...
Na górę można iść.
Book. Okej.
Mhm.
Zwykła książka.
A Bóg?
A book.
Bóg, honor, ojczyzna.
Ojczyzna, dokładnie.
Ale tu nic na górze nie ma.
Okej.
Nie ma nic na górze.
Jest za spokojnie, powiem wam szczerze.
Nie kracz. Rum battle.
Room.
Room bottle.
Mogę wziąć? O, dziękuję.
Tak, ej, kolejne dwa Fire Exity!
Fire exit. Tam coś jest.
Coś się świeci, chyba demoniczny kolejny.
Coś się świeci. Max?
Czekajcie na mnie. Ja mam fulla już.
Chodź.
Ja muszę wyjść.
Chodź, chodź.
Półksiężyc klątwy!
Co kurwa?
Półksiężyc klątwy!
Dawaj! Dawaj, lecimy.
138!
Ja jeszcze mam jedno miejsce na item.
Wracamy!
Tu jest, tu jest, tu jest candle!
A, mam ciemno, latarka mi zgasła.
Słyszę! Gadają! Gadają!
Gdzie?
Wychodzę!
Gdzie candle? Biorę, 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 biorę. Nie zostawiajcie mnie!
No tu, szybko, szybko, szybko! To jest fire.
Którym?
Masek!
Tu! Kurwa.
Masek! Masek!
O!
Masek był!
A!
Widziałem! Wyjdą zaraz po nas.
Czemu nikt nie powiedział, że tu dziura jest?
Oj, latarka mi padła.
Czekaj, to też patrzę!
Halo, chłopaki? Nie mów.
Takie itemy 138!
Ja pierdzielę, a taki dobry łop!
O,
Taki dobry łop był!
O fuck off! O fuck off!
oh my god.
Really?
I Max chyba nie wie. PPM robili.
Nie zorientowałem się, że tam są dziury!
Why?
Też!
Why oni zginęli?
Ja myślałem, że to jest tak połączona ta kładeczka, bo szliśmy w dół i to było zakryte tak chamsko.
Same!
Ale wyszli za mną! To co ich zabiło? What?
Dobra, ja mu opowiem.
A tyle mieliśmy rzeczy tam jeszcze, kurwa!
No, no, no.
What the fuck? Co się z wami stało?
Max, dziura! Pomiędzy pierwszą kładką a tym spadkiem była dziura i tu nic nie widzieliśmy. Razem wpadliśmy do tej zasranej dziury przed kładeczką.
O!
I nie zauważyliśmy, że ty na przykład skoczyłeś albo ten.
Jakie go...
Bo spanikowaliśmy przez tą maskę całą.
Po ile ten teleporter w końcu? Dowiedziałeś się?
375.
3, 7, 5, nie, nie ma co.
No to let's go! No jak?
No zostawmy to na następny kwota.
I tak w sumie zbierzemy na następne kwota dużo, bo...
Skąd wiesz, ty na drugiej czy trzeciej planecie, jak dedniemy wszyscy, to od zera.
No lepiej mieć teleporter w zanadrzu, moim zdaniem.
No w sumie się zgodzę z Maxem.
A rób ta co chce ta.
No dobra.
Ile nam brakuje do niego?
Dobra. No
To czekaj, odłożę latarkę.
Ile mamy pieniążków?
właśnie, nie mamy więcej
A,
10 tylko.
monitorów.
13.
No to nie, to nawet nie starczy, bo to 370.
To czekaj, zobaczę ile dostaniemy za to.
402 jest.
152 za 4 itemy dostaliśmy.
No, a to zostało jeszcze? 425. Dawaj!
Dobra, jedziemy z tym.
Ding, ding, ding.
Ding,
Od razu jak weźmie,
Ej,
ding, ding.
będziesz miał już pokazane.
chłopaki! Jeszcze to! Jeszcze to! To zawsze piątaka kosztuje.
Ach, wow.
Wow! A może jeszcze mnie ubicie i piątak, <laughs> piątak za mnie będzie.
Jeszcze stówka co najmniej.
A już się zaktualizowało.
Ta.
293, no.
Myślę, że tyle wystarczy.
Nice. Maska śmieć. U siebie mam maska śmieć.
Wow.
Brakuje nam
Śmieć.
<laughs> $1.
$1.
No what the fuck?
To co stąd jest najtańsze?
Room 18, room
Wait, co jest najtańsze?
Rockiego sprzedaj.
18, room 18.
Sprzedaj Rockiego.
Spadaj. Room 18.
Ten room?
Spadaj, stary. Tak, to już sprawdziłem.
Ten room.
Wierto.
Czekaj. Okej, dobra.
Ale on mi nie ufa, Boże.
Nie no, sprawdzałem, czy jest jeszcze coś tańszego, nie?
Tak, watch time.
Masz, kurna, szefie i się ochlej.
Ilu zaufany.
Kurwa. Nie no, zaufałem ci, że 18, ale kurczę, myślałem, że jeszcze jest coś tańszego, nie?
Zamiast mi... Po czym sprawdza, kłóca, analiza. No to jak ja powiedziałem, że jest najtańsze i bierz rum, to powiedziałeś tak, zaufałem ci, ale musiałem sprawdzić.
Nie no, co?
What the fuck, gdzie to ma sens?
Zaufałem ci, ale...
Ale...
<laughs>
Ufaj był tragicznie.
Dobra, ja bym postawił to tutaj, na miejsce łóżek, gdzie by... żeby było.
Jest! Jest!
No.
Nie!
O nie, nie tego debila tepłem.
Kolego.
Coś mówiłeś?
I spadnij. I spadnij. Kara będzie!
Mam go! <laughs> No sam chciał, kurwa!
Kara będzie!
Sam chciał! Nie uciekł przede mną tym razem, kurna!
No ale kara! Ale kara będzie, głupku!
Jaka kara, kurde, poleży se w kącie, lecimy. Mamy kłota, mamy...
A w sumie co nas kara, mamy 17 dolców tylko.
No właśnie, no właśnie, no właśnie, lecimy stąd. Kurde.
Kara
Bye bye.
Kara
za Rokiego 1.
Ej, jak żeś mnie ten...
1.
Czy cup? A, bo Max mnie jeszcze wcześniej walnął, to dlatego miałeś farta.
No, trzy
Jest, jest, jest,
Byłem już ranny.
ciosy. Tylko trzy ciosy mi
jest. Byłeś
No.
wystarczyły.
ranny.
No, no.
Dobra, tyle, dzięki, nara.
Ale dziwne, że zdążyłeś ostatniego zrobić.
To było tyle, jest.
Nara!